The best teams train harder than the rest, and that today we'll be looking to show. Good session, lads. If that's how we're going to train, things are looking up. Hunter, you were the best of a solid bunch today.
Na boisku zmierzą się ze sobą Manchester United i największe gwiazdy amerykańskiej ligi Major League Soccer, tak zwana drużyna MLS All Star.
W której znajdzie się też kilku Europejczyków. Ogólnie MLS jest coraz silniejsza. Zawsze ściągali trochę średniej klasy gwiazd europejskiej piłki, jak choćby Andreas Herzog kilkanaście lat temu.
Ale prawdziwy boom zaczął się chyba od Beckhama, który przeszedł właśnie tu, do Galaxy.
Number 12,
Ostatnio w Los Angeles można też było podziwiać Ashleya Cole'a, Stevena Gerrarda czy Robiego Keane'a, a w innych zespołach Pirlo, Kakę czy Davida Villę. To też pomaga rozwijać rodzime talenty, z którymi europejskie gwiazdy dzielą się doświadczeniami na treningach.
Giovinco. Number 7, David Villa. And number 28, Ignacio Piatti.
Kibice United są dziś przyzwyczajeni do sukcesów, w dużej mierze dzięki kadencji Sir Alexa Fergusona, ale nie zawsze tak było. Czerwone Diabły, jak każdy inny klub, miewały wzloty i upadki.
A najgorszą passę miały chyba w 1930 roku, gdy doznały aż 14 porażek z rzędu. Sezonu nie dało się już uratować i Manchester United został relegowany do drugiej ligi, z której podniósł się dopiero 5 lat później.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Wyjdą na boisko w ustawieniu 4-3-3 z szeroko rozstawionymi skrzydłowymi. Myślę, że dzisiaj murawa przy liniach bocznych, Jacek, będzie eksploatowana wyjątkowo intensywnie.
A niekoniecznie. Pamiętajmy, że nowocześni skrzydłowi lubią łamać akcję do środka, szukać uderzenia na długi słupek, może nawet zagrania na jeden kontakt ze środkiem, zamiast zawsze dośrodkowywać w gąszcz obrońców.
Thank you for joining us. Now get ready for a great match.
Jest wiele opcji.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś Manchester United. Trener zdecydował się na często spotykane we współczesnym futbolu ustawienie 4-5-1, a właściwie jego ofensywny wariant.
Tak, samotny napastnik ustawia się plecami do obrony, przytrzymuje piłkę i uruchamia wbiegających pomocników. Bardzo skuteczny sposób gry, ale wymaga dobrego wyszkolenia taktycznego.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? Rozrzucenie do boku. Piłka wybita z pola karnego. Hunter. Blisko pole karne, może strzelać. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Przy piłce Schweinsteiger. Zespół traci piłkę. Dobrze to odczytał, w porę zareagował. Gwizdek sędziego, będzie rzut wolny. Alex Hunter. No, zastąpił bramkarza. Czerwone Diabły wywalczyły rzut rożny.
Centra Mchitariana w pole karne. Sebastian Giovinco. Dobra pozycja do oddania strzału. David Villa teraz. No, kto przejmie tę piłkę? David Villa. Hunter. Manchester United atakuje. Interesująco zapowiada się ta akcja. Alex Hunter! Aj, nie ma bramki! Nie strzelił w doskonałej sytuacji. Powinno być 1-0.
Popisowo zmarnowana szansa, by objąć prowadzenie. Miejmy nadzieję, że dla obu stron będzie to impuls do ataku.
Van Damme. Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Może zdecydować się na strzał. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
No, znakomicie to zrobił. Takie strzały określane są mianem golissimo.
Dokładnie tak jak powiedziałeś, niesamowite uderzenie, siła, precyzja, wyczucie. José Mourinho zadowolony z pracy zespołu. Cieszy go ta bramka dająca prowadzenie.
Manchester United w komfortowej sytuacji prowadzą i to przeciwnik musi szukać okazji do wyrównania.
20.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Alex Hunter robi się niebezpiecznie. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Wymieniają piłkę między sobą. Alex Hunter idzie do przodu. Dobrze i przejął. Sebastian Giovinco. Alex Hunter. Jest szansa! Słupek ocalił ich od straty gola. Piłka odbita, wraca na murawę. A teraz Beasley. Hunter włączył piąty bieg. Zbliża się do pola karnego. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Nemanja Matic. Piękne podanie Pogby. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Przy piłce Alex Hunter. Udanie zablokowali ten strzał. Manchester United wznowi grę z narożnika boiska. Mkhitaryan, rzut rożnego w pole karne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Wybija tę piłkę głową na aut. Pogba. Hunter. Stracili piłkę. Eric Bailly. Alex Hunter. Spójrzmy, Czerwone Diabły w ataku.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Ma dobrą okazję do strzału. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Fantastycznie się go dzisiaj ogląda. Już drugi raz wpisuje się na listę strzelców. No, przewaga zaczyna być widoczna. 2-0.
Goal for the visitors, number 29, Alex Hunter.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Już blisko pola karnego. Stuprocentowa szansa Pogby. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Świetnie uwolnił się od obrońców, a później, będąc już sam na sam z bramkarzem, nie zmarnował tej doskonałej okazji.
Możemy powiedzieć, że Manchester United sytuację na murawie ma pod kontrolą.
Tak, mecz toczy się pod ich dyktando, podwyższają prowadzenie.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Po tej pierwszej połowie mamy wynik, który w innych okolicznościach mógłby niejednego przyprawić o ból głowy.
To było do przewidzenia, że angielski zespół będzie za mocny dla zbieraniny amerykańskich i lekko przeterminowanych europejskich gwiazd, ale skala tej różnicy i tak robi wrażenie.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobacz, genialne podanie. Pogba znalazł miejsce. Tak, tak, mamy bramkę. Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa. Pokazał nam tutaj swoją klasę. Trudne, techniczne uderzenie i teraz przyjmuje zasłużone gratulacje od kolegów z drużyny i owacje od kibiców. Rewelacyjnie dziś gra. Może zapisać sobie na konto już drugie trafienie. Zgodzą się państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Hunter zabiera się z piłką do przodu. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. David Villa. Sędzia nakazuje kontynuację gry. Był faul i rzut wolny.
Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number 4, Michael Bradley.
Za chwilę na murawie pojawi się Kaka.
Entering the match, number 10, Kaká.
Wybita piłka, ale kiepsko. Schweinsteiger! No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Ander Herrera. Paul Pogba. No, z tego miejsca można strzelać. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
Strata, co zrobi przeciwnik?
Congratulations to today's lucky fan of the match, Tatiana Anastasia.
Czysta interwencja, dobry odbiór i uderza. Gol, jest piłka w siatce, brawo!
Please call your explanations to claim your prize.
Alex Hunter po raz trzeci trafił do siatki.
Rozgrywa dziś kapitalny mecz, wielki talent.
Ha! Byłem święcie przekonany, że piłka wyjdzie za bramkę. Poczekajmy na powtórkę z innego ujęcia.
Rzeczywiście tak to wyglądało, ale jednak odbiła się od słupka i wpadła do bramki.
Wystarczy popatrzeć na minę trenera. Wie, że mają ten mecz w garści. Może być naprawdę zadowolony z postawy zespołu.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Goal for the visitors, number 29, Alex Hunter.
No i przejęli w ostatniej chwili. Hunter włączył piąty bieg. Z tej pozycji może uderzyć. Manchester United trafił do bramki. No, z takiej odległości nie da się spudłować. To był gwarantowany gol.
Napastnik przyłapał bramkarza, kiedy ten przeniósł ciężar ciała na pięty i nie miał szansy zareagować.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
Goal for the visitors, number 29, Alex Hunter.
Hunter przy piłce. Juan Mata. Spójrzmy, Czerwone Diabły w ataku. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Od autu zaczną piłkarze United. Antonio Valencia. Ander Herrera. Może zdecydować się na strzał. Mata. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Można powiedzieć, że zespół gości uciszył trybuny swoją grą, prawie nie słychać już dopingu.
Chyba kibice nie wierzą, że coś tu się jeszcze zmieni.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ander Herrera. Anthony Martial. Henrik Mkhitaryan. Juan Mata. Juan Mata groźnie za plecy obrońców. Znakomicie bramkarz.
Substitution for the hosts.
Szykuje nam się zmiana.
Coming off the pitch, number 26, Miguel Almiron. Coming onto the pitch, number 9, Diego Valeri.
Centra Mkhitarjana w pole karne. Znowu mają rzut rożny. Alex Hunter gra dzisiaj jak z nut. Rywale nie mogą znaleźć sposobu na tego zawodnika.
Zdecydowanie nie można mu odmówić ciągu na bramkę. Jak widać teraz na pokazanej przez realizatora grafice, jest dziś bardzo aktywny z przodu, a także, co chyba nawet ważniejsze, skuteczny.
Mkhitaryan, rzut rożnego w pole karne. Dobrze się tu znalazł. Zdołał oddalić niebezpieczeństwo. Ryzykownie, ale udanie.
I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas 10 minut. I Wilia. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Przez cały mecz przeważali, no i na pewno nie zmieni się to w końcówce. Na pewno rywal nie będzie w stanie zmienić końcowego rezultatu. Dobra pozycja do oddania strzału. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Juan Mata. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 4 minutes of added time.
Hernan Grana. A do końca regulaminowego czasu gry pozostała już tylko minuta. Blisko pole karne. I sędzia kończy spotkanie. Alex Hunter i jego koledzy z zespołu zamykają okres przygotowawczy pozytywnym akcentem. Amerykańskie tournée mogą uznać za sukces.
Tak jest, należało im się dzisiaj to zwycięstwo, bo pokazali dużo jakości. Nie mogę się doczekać nowego sezonu Premier League. Gracze tacy jak Alex Hunter czy Gareth Walker weszli do ligi przebojem, więc jestem ciekaw, co pokażą w tym sezonie.
O jednym mogę cię zapewnić, nudno nie będzie. To świetnie, że pojawia się tyle młodych talentów. Będziemy śledzić te rozgrywki od pierwszego do ostatniego gwizdka. Fenomenalnie zagrali, a używając terminologii wojskowej, po prostu rozstrzelali przeciwnika.
Owszem, dali nam dziś